Cześć! Ja jestem Xroper, a w dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać świetną sztuczkę karcianą z wyjaśnieniem bez przygotowania. Zapraszam do oglądania. Jest bez przygotowania i wygląda tak. Widz musi sobie wybrać jedną kartę. Załóżmy tą. Ja ją zaraz pokażę do kamery. Wygląda ona tak. Ja nie patrzę w nią. Dobra, teraz, teraz ją gdzieś włożę do środka. Jeszcze raz. Dobra, mogę jeszcze przytasować przecież. Jeszcze raz. No. W ten sposób też. Dobra. Teraz yy, będę... Przełożę jeszcze. Przecież. No i teraz ktoś musi powiedzieć stop. A, to jest ta dodatkowa karta. Dobra. Stop. Stop. Tu? Dobra. Przecież w sumie mam lepszy pomysł. Odwrócę to, tą połowę tej połowy talii i przeleć, przelećcie sobie myślami tą kartę. Czy jest ona gdzieś tam. Widać ją? Czy może nie ma jej? Z tego co widzę, chyba nie ma. Według was możliwe, że nie ma. Załóżmy, że nie ma. No to teraz następna. Teraz jeszcze to przelećmy. Jest czy nie ma? Według tej sztuczki nie ma tutaj tej karty. Ale przecież musimy ją znaleźć, co nie? Pewnie pamiętacie tą kartę, którą odwracałem. Trzeba ją odnaleźć.
Jest. Czy to była wasza karta? Jak już wcześniej mówiłem, ta sztuczka jest bez przygotowania. Nie dziwcie się, że tu mam dużo, e, cztery króle i asy, ale ćwiczyłem nową sztuczkę i po prostu, e, wiecie, no. Tak wy-, wyszło, że nie potasowałem talii. Dobra, e, ta sztuczka jest, jak wcześniej mówiłem, bez przygotowania, można ją śmiało potasować i tak dalej. Karty, talię kart. Widzowie, jak zawsze dajemy coś do wyboru. Widz, załóżmy, wybierze tą kartę. W tym przypadku to jest trójka kier. My się jak zawsze odwracamy. No i tą. I teraz yy, tą trójkę kier odwrócimy. I jak zawsze trzeba po prostu tutaj możemy sobie robić. Najpierw ja skontrolowałem tą kartę, porobiłem z nią co chcę. O, cyk, cyk. Mogłem tak dużo razy zrobić oczywiście, ona była tutaj ciągle. O, jest teraz tutaj. No i, yy, no i potem przełożyłem oczywiście talię. I tutaj podłożyłem Pinky Count. O. I tu miało tak się yy, siedzieć po prostu w tym Pinky Councie. No i ktoś musi powiedzieć stop. Załóżmy teraz. Stop. Tu to tą kartę odwracamy. No i, ale mamy ciągle tego Pinky Counta i mówimy, że wpadliśmy na lepszy pomysł i po prostu, że odwrócimy. No to odwracamy. No i mówimy, żeby przeleciał sobie myślami. I mówi, że nie ma. To my wysuwamy tą kartę o tutaj w ten sposób. O, albo podłożyć możemy też pod nią Pinky Counta, bo dobrze wiemy, że to jest nasza karta. No i, no i robimy tak z tym Pinky Countem. Oczywiście ona jest taka odwrócona. No i można też przełożyć dla bezpieczeństwa. No i teraz jeszcze tutaj nawet trzeba przełożyć. No i się pytamy, czy jest tutaj jego karta. Mówi, że nie. No dobra, ale musimy przecież ją znaleźć. No i szukamy tej naszej odwróconej karty, bo tak naprawdę ich jest dwie. Pierwsza, która nie jest naszą kartą, no i druga, która jest naszą kartą. Dlatego nie możemy zrobić tak, bo widz od razu się skapnie, że coś jest nie tak. Tylko musimy po prostu powoli dojść do tej zakrytej karty.
I to zawsze będzie jego karta. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, dajcie pod tym filmem łapkę w górę i subskrypcję przy okazji z dzwoneczkiem. No i to by było na tyle. Do widzenia. Cześć!